Jesteś z nieba, w tej hostyi jest Bóg żywy, w tej hostyi jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy, choć zakryty, lecz prawdziwy. W tym najświętszym sakramencie, w tym najświętszym sakramencie, obecny w każdym momencie, obecny w każdym momencie. Jak wielki cud Bóg uczynił, jak wielki cud Bóg uczynił, gdy chleb w ciało swe przemienił, gdy chleb w ciało swe przemienił, a nam pożywać zostawił, a nam pożywać zostawił, a żeby nas przez to zbawił, a żeby nas przez to zbawił.
Święty mocny, nieśmiertelny, święty mocny, nieśmiertelny, w maje aniołowie się lękają, aniołowie się lękają, choć na Jego twarz patrzają, choć na Jego twarz patrzają. Niebo, ziemia, ani morze, niebo, ziemia, ani morze, pojąć co jest Bóg nie może, pojąć co jest Bóg nie może. Serce Jezusa, znów wszelkich bezdenna głębino. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał. Serce Jezusa, którego pełni wszyscyśmy otrzymali.
Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze. Serce Jezusa, ze żywością napełnione.
Że na ołtarzu co dzień go czeka, sam ludu swego odwiedza ściany, bo pragnie bawić między ziemiany. Sam ludu swego odwiedza ściany, bo pragnie bawić między ziemiany. Zielem kwiatami ścielcie mu drogi, którędy pańskie iść będą nogi. I okrzyknijcie na wszystkie strony, pośród nas idzie błogosławiony. I okrzyknijcie na wszystkie strony, pośród nas idzie błogosławiony.
Spraw to nasz Ojcze, byśmy byli jedno.
Spraw to nasz Ojcze, byśmy byli jedno.
Kielich, który błogosławimy, jest udziałem we krwi Chrystusa. Chleb, który łamiemy, jest udziałem w ciele Chrystusa. Spraw to nasz
Ojcze, byśmy byli jedno.
Ponieważ jeden jest chleb, przeto tworzymy jedno ciało. Wszyscy bowiem bierzemy z tego samego chleba.
Spraw to nasz Ojcze, byśmy byli jedno.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.